Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w filmie, w którym chciałbym z wami pogadać o kolejnej rzeczy na temat G T A sześć. Dlaczego konkretnie? Co takiego się wydarzyło? Co jest interesującego na ten temat? Już ci tłumaczę. W najbliższy piątek spółka, która nazywa się Take-Two. Może wam coś to mówi, Take-Two. Take-Two oczywiście to są właściciele Rockstar Games. Co za tym idzie, w piątek będą mieli takie zebranie, że tak to powiedzmy, dla inwestorów. Często bardzo się tutaj pojawia taka moja, powiedzmy, wizja tego, znaczy bardziej wizja tego. E, sama analiza tego, co tam zostało powiedziane na temat w kontekście G T A, jakby chciałbym się wokół tego skupić. Czyli Take-Two będzie miało w piątek po zamknięciu rynków swoją, powiedzmy, że konferencję właśnie dla inwestorów, którzy no, wrzucają hajs w spółkę i chcą wiedzieć, co się z nią rzeczywiście dzieje. A więc pierwsze pytanie, co może rzeczywiście się wydarzyć? Jak wiemy, Take-Two ma pod sobą troszeczkę innych firm, na przykład ma two K, ma Zyngę, ma Rockstara, także to są firmy, które pracują na zysk Take-Two. Okej, to już wiemy. Take-Two to nie jest tylko i wyłącznie Rockstar Games. Za tym idzie, na tej konferencji nie będzie prawdopodobnie mowy, co będzie z G T A sześć. Raczej nie będą gadali, nie wiem, przez pół godziny o G T A sześć czy coś. To się nie wydarzy, nie ma na to możliwości. Jedna z osób po prostu na Reddicie pod hashtagiem G T A sześć sama z siebie uważa, że informacje na temat, tutaj to w zasadzie wam tutaj właśnie wkleję, co tutaj on tutaj sam napisał, że informacje na temat drugiego zwiastuna i zrzutów ekranów zaczynają wysychać. Chociaż zapewne jeszcze daleka droga do kolejnej wielkiej informacyjnej kampanii marketingowej, mam dla was coś dobrego. Take-Two zaplanowało telekonferencję dotyczącą wyników finansowych w najbliższy piątek i prawdopodobnie usłyszymy oficjalne oświadczenie dotyczące G T A sześć od prezesa Strauss Zelnicka. Możliwe, że będzie to coś skromnego, jak jesteśmy podekscytowani grą i pewni, że się dobrze sprzeda, ale to i tak coś. To powiedziawszy, rozmowa ma sekcję pytań i odpowiedzi, więc gdybyście mogli zadać Strauss Zelnickowi jakieś pytanie, jakie by ono było, osobiście chętnie poznałbym jego opinię na temat systemu weryfikacji wieku, który właśnie wprowadzono w G T A Online i jego wpływu na G T A sześć. Zapewne na sam koniec was może zastanawiać coś takiego jak system weryfikacji wieku w G T A Online, o co chodzi? Zacznijmy od samego końca. W Wielkiej Brytanii zostało wprowadzone prawo, które ma po prostu weryfikować wiek, czy jesteście rzeczywiście pełnoletni. Co ciekawe, w Wielkiej Brytanii też od razu zaczęli ludzie <laughs> korzystać z V P N-ów z jakiegoś powodu. Nie wiadomo dlaczego. <laughs> Jednakże, jak doskonale wiemy, no takie coś na ten moment jeszcze nie istnieje, ale coś tam Rockstar planuje. Tutaj w zasadzie macie screen od Take-Two, że takie coś ma być, ale zgaduję, że to bardziej ma być tylko na terenie Wielkiej Brytanii, skoro oni to chcą to rzeczywiście wprowadzić. Raczej nie będzie to w całej, jakby wszędzie, jeżeli chodzi o, no w każdym kraju, że tak to powiedzmy, raczej tam, gdzie będzie to konkretnie wymagane. Ale tak czy siak, to jest pierwsza sprawa. Jeżeli chodzi o tą rzecz na temat G T A sześć. Czy coś usłyszymy na temat G T A sześć? Odpowiedź ode mnie brzmi, jeżeli powie tak jak on tutaj sam napisał, że są podekscytowani tą grą i są świetni, że będzie ta gra super, będzie dla nich dużo zarabiać, to jest raczej maks, jaki wydaje mi się, że moglibyśmy usłyszeć. Dlaczego? Może wam to coś mówi, coś takiego jak Mafia The Old Country, czyli gra od dwa K. Mianowicie premiera tej gry w, na P C, w ogóle to jest dosyć zabawne. Według gry online to Mafia wychodzi na P C-tach siódmego sierpnia, a na konsolach ósmego sierpnia. ósmego sierpień, czyli to jest właśnie dzień, w którym właśnie jest zebranie Take-Two. Wydaje mi się, że pierwsze, co będzie konkretnie powiedziane, to na temat Mafii. To będzie główny raczej temat, jak sobie radzi Mafia, ponieważ dopiero wystartowała, więc po wynikach będzie można od razu powiedzieć, jak tam preordery się sprzedały, czy jest zainteresowanie grą, jak to wygląda. Zgaduję, że to pewno będzie jedna z takich rzeczy, które rzeczywiście tu mogą najbardziej pomóc, jakby tak, tak mógłbym powiedzieć. Wydaje mi się, że tutaj może to najbardziej rzeczywiście tutaj pomóc inwestorom zdecydować, jak to rzeczywiście sobie spółka radzi. To jest pierwsza sprawa. Raczej będzie temat mafii poruszany, no bo skoro wychodzi tego dnia praktycznie, no to czemu by o tym nie mieli mówić. Kolejna sprawa, na wrzesień, a dokładnie dwunastego września została zaplanowana premiera Borderlandsów cztery. No czy mówiliby o G T A sześć, kiedy też wychodzą Borderlandsy cztery? W zasadzie no nie będzie innej konferencji już. Nie wydaje mi się, żeby też o tym mogli mówić, więc drugi temat pewno będą Borderlandsy. Dopiero na następnej konferencji, która skoro teraz jest na sierpień, za kolejne trzy miesiące, czyli na listopad, obstawiam, że już tutaj będą mówić na temat G T A sześć najwięcej. Raczej na tej najbliższej konferencji no nie ma raczej możliwości, żeby cokolwiek mówili. To jest takie moje zdanie, przynajmniej ja tak uważam, że mało jest to prawdopodobne, że będą jakoś dużo mówić, no ale niektórzy tak mogą uważać, co nie, że coś może rzeczywiście ruszać. Może się pojawić jakaś tam seria pytań tylko, ale raczej głównym tematem będą te dwie gry. Dopiero później wydaje mi się, że będzie można coś mówić rzeczywiście więcej na temat G T A sześć. Tak to to raczej, raczej nie. Pewno znowu się pochwalą, że G T A pięć tam, nie wiem, sprzedała się, niechaj załóżmy teraz liczbę dwieście trzydzieści milionów, nie wiem ile było w poprzednim kwartale, ale pewno już powiedzą dalej, G T A pięć się dobrze sprzedaje, to jest raczej pewne. Abonament G T A Plusa z jakiegoś powodu ludzie cały czas kupują, mimo że nie ma tam nic interesującego do, do tego, do grania, co już to bardziej powinno brzmieć ciekawie, jak będzie ten abonament G T A Plusa wyglądał w szóstce. Nie wiem, co najwyżej mogą mówić, że będzie zaczynała powoli już startować kampania reklamowa na temat G T A sześć, no nie wiem, co najwyżej tego, ale jak już ja bym to widział dopiero w następnym kwartale, tak czy siak, nie? Nie w tym jeszcze, nie w sierpniu, a raczej, że już na listopad by zaczęli coś dopiero mówić. Tak samo, wydaje mi się, że listopad to będzie też kwartał, gdzie dowiemy się, czy G T A sześć będzie przesunięta, czy nie będzie przesunięta. Tak to, to ja nie za bardzo widzę, żeby coś mówili jakby od razu, nie? Wiecie, no wychodzą ich dwie gry takie tak naprawdę największe. No, co innego można byłoby się spodziewać.
No, no, no niewiele, nie? Jakby przynajmniej tak myślę, nie? No, no raczej niewiele by to było. A więc e, podsumowując, czy coś zobaczymy na temat G T A sześć? Raczej szczątkowe informacje, przynajmniej ja tak uważam, nie? Że będą to szczątkowe informacje, ale raczej będzie na temat tego, co obecnie się wydarzy i w najbliższej przyszłości się wydarzy. Jeżeli będzie coś więcej na temat G T A sześć, to rzeczywiście nagramy film, w którym oczywiście o tym wszystkim sobie opowiemy. Ale wydaje mi się, że w takim razie na ten moment to będzie na tyle i do następnego, cześć.